Cześć kochani, tu Agnieszka, robimy dzisiaj denko, projekt denko. Powiem Wam, że trochę mi się tych <laughs> rzeczy ostatnio zebrało. Tak, torba jak zwykle urocza, tym razem z Kubusiem Puchatkiem. Słuchajcie, jest tego całkiem sporo, więc może nie będę się jakoś bardzo rozgadywać we wstępie. Powiem Wam tylko, że według mnie, ja bardzo lubię denka oglądać. Denko to jest taki format, który jest świetny, bo mówię o kosmetykach, które już zużyłam w całości, więc tak jakby obraz jest totalnie całościowy. To jest dla mnie przewaga denek nad takie, takimi, wiecie, testami zwykłymi. Jeżeli jeszcze nie widziałyście kosmetycznej piątki miesiąca, to koniecznie tam zajrzyjcie, bo jest tam jedna rzecz, którą też dzisiaj pokażę, ale nie będę się już rozgadywać, natomiast ona jest genialna. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa, mam dla Was kod zniżkowy. Generalnie to jest taki mój kod, który kiedyś utworzyłam i macie tam bodajże pięć procent zniżki, to niedużo na YesStyle. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mam po prostu część produktów, które już zużyłam, które są fajne, więc gdybyście chciały coś sobie zamówić, to będziecie mieć chociaż taką mini zniżkę. Zniżka będzie w opisie, pojawi się Wam też tutaj. No i oczywiście, jeżeli film będzie się Wam podobał, kciuk w górę, możecie subskrybować kanał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zaczynamy, bo tego jest dużo, dużo, dużo. Dobra, wielkie losowanie, od czego zaczniemy? Aha, <laughs> zaczniemy od tego, co akurat jest e, takim moim totalnym zwyklaczkiem, aczkolwiek e, te rzeczy, te opakowania zbierałam już przez jakiś czas, więc e, w tym momencie ten szampon jest nieaktualny. Bardzo go lubiłam używać, to jest Glowing Color Shampoo e, Jojoba i Orchidea z Organic Shop i przez, myślę, że co najmniej rok ten szampon mi pasował idealnie, bo on, mm, już Wam o tym mówiłam, ja mam wrażliwą skórę głowy, jak coś jest nie tak chemicznie w szamponie, to jest po prostu Armagedon, łupież, swędzi i tak dalej, i tak dalej. Włosy oklapują. E, I tak, i przez długi czas ten szampon mi służył i w którymś momencie też przestał. Nie wiem, czy zmienili coś w składzie, ale dostałam od niego łupieżu, także to jest historyczne w tym momencie opakowanie. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to jest e, tak, po żelu pod prysznic, aż sobie powącham, słuchajcie. Mm, mango. Original Source. Szczerze mówiąc, to miałam pierwszy raz w życiu w ogóle ten kosmetyk ym, z tej serii. Nie wiem, jaka to firma robi. Jakiś Kusons, coś takiego. Myślałam, że może jakieś Schwarzkopfy i tym podobne rzeczy, ale nie. I jeżeli chodzi o ten żel pod prysznic, bardzo fajny zapach, bardzo wydajny zapach. Zapach tutaj jest kluczowy, bo ze względu na zapach go kupiłam. Właśnie ma taki fajny zapach mango i tutaj jest napisane, że sto procent naturalnego zapachu i jest to produkt wegański, natomiast on wysuszał skórę, więc no nie wiem, czy jeszcze po niego sięgnę. Na razie, na razie może nie. Ale tu mam alternatywę, tylko że to jest alternatywa droga i to jest właśnie coś, co jest z YesStyle'a. To jest marka Lador, koreańska, The Blissful Bath Professional Salon Care um, Body Wash. Clean Cotton zapach. Słuchajcie, to jest tak cudowny żel pod prysznic. Był właściwie.
O zapachu. Rzeczywiście, już Wam to mówiłam kiedyś, bo go już pokazywałam, że on pachnie jak taka esencja po prostu wypranego, powieszonego na zewnątrz w lecie bawełnianego prania, jak tak na wietrze się, wiecie, suszy i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby koncentrat tego zapachu i em, porównując do żeli pod prysznic innych, których używałam i które bardzo lubiłam, no to niestety, dlaczego niestety, bo jest bardzo drogi, niestety on jest najlepszy, w ogóle nie wysusza skóry, w ogóle nie zostawia żadnego tłustego filmu, jest rewelacyjny. Był rewelacyjny dla mnie, dla Gracjana i nawet dla mojego Miłosza, który ma lat dziewięć, więc ma trochę inną skórę, e, dużo bardziej wrażliwą, tak mi się przynajmniej wydaje, niż my dorośli. Rewelacyjny, no jest drogi, bo on kosztuje około dwudziestu, może nawet trzydziestu dolarów właśnie na YesStyle'u, ale jest love. I szczerze mówiąc, to opakowanie odkładam na drugą stronę, nie wyrzucam go, dlatego że jest bardzo, bardzo praktyczne i będę sobie po prostu przelewać do niego inne produkty, bo ja wolę, jak jest pompka. Dla mnie to jest duży plus przy takim produkcie, który rzeczywiście stawiam na wannie i sobie z łatwością mogę wycisnąć produkt, jakiś żel czy coś, ale był rewelacyjny. Super był, <laughs> aż to takim pogrzebowym tonem mówię, bo, no bo właśnie szkoda, że jest taki okrutnie drogi, bo nie wiem, czy go jeszcze kiedyś zamówię. Kolejna rzecz, znowu ten sam szampon, kolejne opakowanie. Widzicie, to <laughs> denko, że tak powiem, od jakiegoś czasu leży i znowu poprawiam włosy. Wiem, że tego nie lubicie, ja też tego nie lubię i też mnie to wkurza, ale jak zwykle mi spadają do oczu, więc co mam robić? Nie będę tak z połową twarzy zasłoniętą nagrywać. Słuchajcie, opakowanie z Kalosa. Tego Kalosa to ja miałam chyba z rok, jak nie dłużej, i to jest odżywka Blueberry. Nie wiem, wiem, że niektórzy Kalosy bardzo lubią i ja natomiast w ogóle jakoś nie, nie przekonał mnie w żaden sposób i na początku rzeczywiście używałam to do włosów, ale włosy mi oklapywały szybko. No nie czuję, żeby to było po prostu produkt dla mnie i też nie były wcale jakieś przy rozczesywaniu fajniejsze, nie były tak, że się jakoś ładnie układały. Wiadomo, że tutaj jest sto tysięcy milionów różnych wersji tych kalosów i wiem, że dużo osób je lubi, ale szczerze mówiąc szkoda mi czasu po prostu na szukanie, mm, na szukanie, jak mam inne produkty, które też lubię. I to była pojemność tysiąc mililitrów, czyli litr. I powiem Wam tak, że tak jak mówię, na początku używałam go do włosów, a potem używałam go do golenia nóg, <laughs> po prostu do golenia pach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że to jest bardzo fajna alternatywa dla wszystkich pianek, żeli, taka odżywka, bo ona ma poślizg dla golarki. I tak mi się go udało zużyć, ale no nie, raczej już nie kupię więcej, bo zbyt to było dla mnie męczące. Jakoś, ja też nie lubię, jak kosmetyki są ogromne, bo mi się bardzo szybko nudzą. Kolejna rzecz, która tutaj jest, to jest opakowanie po żelu pod prysznic z Yves Rocher i z Yves Rocher, nie Rocher, ja nie wiem, czemu mówię Rocher. W sercu lasu, to jest seria świąteczna i jeszcze właśnie wystawiłam wczoraj na wannę jedno opakowanie, niestety małe, bo ym, kupiłam sobie zapas, bo uwielbiałam ten żel pod prysznic, uwielbiam go.
Pewnie już się nie pojawi. On pachnie choinkami, świerkami, lasem. Naprawdę pachnie jak z serca lasu i też trochę wysusza skórę, ale nie tak bardzo na przykład jak to mango, które Wam wcześniej pokazywałam. Generalnie ten lador cały, bawełniany zapach bije wszystkie te żele pod prysznic na głowę, ale ten też bardzo lubię i zużywam. Kolejna rzecz, którą od razu wyciągnęłam, to jest serum ogórkowe pod oczy z Mokosza. Ja niestety mm, miałam takie, które miało krótką datę ważności i to jest bardzo fajny serum. Już Wam kiedyś o nim mówiłam. Ono ma taką olejkową konsystencję, zapach jest, zapach jest właśnie ogórkowy, strasznie przyjemny. I tak, to serum bardzo fajnie się sprawdza do natłuszczania właśnie w zimie skóry pod oczami i fajnie jest pod suche korektory, takie, które mają konsystencję zastygającą, na przykład L'Oreal Infallible. I to był rzeczywiście, to było rzeczywiście serum, które mi bardzo fajnie z tym korektorem grało. Mimo że on sam właśnie z innymi produktami dla mnie nie jest aż tak ekstra, to właśnie z tym takim troszeczkę tłustym serum pod oczy fajnie mi się sprawdzał. I generalnie to serum działa w ten sposób, że nakładacie sobie dosłownie kropelkę, bo jak dacie za dużo, to zaraz Wam powiem, co się stanie. Kropelkę rozcierałam w palcach, nakładałam pod oczy, na powieki i tak dalej, i tak dalej, ale jeżeli się go położy za dużo właśnie pod oczami, na powiekach i tak dalej, to mam wrażenie, że on od temperatury ciała, ono, to serum, spływa i że po prostu jakby przeszkadzało mi na oczach. Miałam wrażenie, że mi wpływa do oczu i tak dalej. No i niestety przez to, że miałam krótką datę ważności, to zużyłam bardzo niewiele, bo to jest tak niesamowicie wydajne, że klękajcie narody. Ja zużyłam właściwie tyle z tego opakowania, a resztę musiałam zużyć do ciała, e, dlatego że po prostu była, było już po dacie, nie chciałam pod oczy dawać rzeczy, które są e, po dacie ważności, więc zużyłam jako olejek na nogi, bo bardzo dobrze <laughs> nawilża, właśnie tak natłuszcza skórę, także serum rewelacyjne. Kolejna rzecz, którą mam, to znowu opakowanie po W sercu lasu z Yves Rocher. Dobra, jedziemy dalej. Ziaja, słuchajcie, Ziaja antyperspirant, Ziaja, już Wam nieraz mówiłam, e, bardzo dużo osób go krytykuje za skład i tak dalej, i tak dalej. I pokazuję Wam to opakowanie, bo to jest opakowanie, też można <laughs> powiedzieć, historyczne. To znaczy tak, mam kupioną nową Ziaję, bo dla mnie to był dobry antyperspirant na specjalne okazje, dlatego że ja się przestawiłam na Aun. I Aun całkiem fajnie mi się sprawdza, a tego typu antyperspirant, no wykończyłam go po prostu gdzieś tam pomiędzy użyciami Aunu. I mam kolejne opakowanie, żeby po prostu mieć taki, takie zabezpieczenie, wiecie, bo Aun jednak nie chroni przed potem aż tak bardzo, natomiast ma działanie bakteriobójcze i tak dalej, i tak dalej, neutralizuje zapach, tylko strasznie mnie dziwi to, że wiele osób mówi, że Aun jest taki zdrowy, że jest dużo lepszy od antyperspirantów. Słuchajcie, Aun to jest e, aluminium w krysztale, po prostu, czyli to, co jest głównym składnikiem właśnie antyperspirującym w, e, antyperspirantach, o ile się dobrze orientuję, tylko że jest to jeden składnik, a nie, wiecie, dużo różnej chemii. Także ziajka u mnie też wykończona. Znowu mam pewnie opakowanie, tak, znowu kolejne opakowanie po szamponie z Organic Shop. Nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego tak na mnie zadziałał, jestem wkurzona, bo to jest bardzo tani, fajny szampon, no ale jak widać. Co jeszcze wykończyłam? Kolejne opakowanie po żelu pod prysznic Nature Box Shower Gel, poma, jak to się nazywa. Tym razem e, granat i te żele pod prysznic też lubię. Fajnie pachnią. Te są chyba ze Schwarzkopfa z kolei. E, oj, tak, Schwarzkopf and Henkel. E, I one też są wegańskie, ale słuchajcie, na jedną rzecz chcę Was uczulić, bo teraz jest taki marketing, że coś jest wegańskie, że coś jest na, bez właśnie składników pochodzenia zwierzęcego. To, że coś jest wegańskie, nie znaczy od razu, że ten skład jest super, bo to, że nie ma tam składników pochodzenia zwierzęcego, nie znaczy, że nie ma tam chemii. Także tak tylko daję znać, żeby się nie dać zwariować. Też wysuszając trochę skórę, ale bez jakichś większych e, tragedii, także myślę, że może jeszcze po niego w którymś momencie sięgnę. Ja najbardziej lubię wersję awokado, taką zieloną, fajnie pachnie. Alterra, co my tu mamy? Żel pod prysznic. Lubię Alterrę. Alterra to jest taka marka Rossmannowa, tania, e, też e, niby w miarę naturalna i jak rzeczywiście popatrzymy na skład, to w składzie tutaj e, są fajne składniki, w sensie no jest sporo całkiem, składy nie są ogromne, to już jest plus. W składzie y, znajdują się właśnie jakieś ekstrakty i tak dalej, i tak dalej, y, więc no jest to też fajny produkt za niedużą cenę i też lubię sięgać y, po te kosmetyki. Tutaj akurat miałam wersję, kurczę, jest po niemiecku, y, Remember the Summer. No pachnie jakimiś kwiatkami, nawet ma tutaj maki i bławatki, czekajcie, wyostrzę Wam na opakowaniu. Widzicie? Ma maki i bławatki na opakowaniu, także takie typowo, typowo letnie. Teraz co? Mój klasyk oczywiście. To też jest coś, co możecie kupić na um, YesStyle'u na przykład. Dlaczego ja mówię o YesStyle'u? E, dlatego, że te kosmetyki po prostu są tam taniej niż kupicie je w Polsce, w polskich sklepach, które się, sklepach, które się zajmują sprzedażą kosmetyków koreańskich. Tam jest po prostu taniej. E, I teraz tak, to jest Cereal Pore Foam Scrub, tak, czyli to jest taki peeling do twarzy, ale bardzo, bardzo delikatny i e, peelingujące drobinki to jest e, sproszkowany orzech włoski, ale tak naprawdę na taki pyłek. I to jest bardzo przyjemne, to ma postać takiej pasty, nie wiem, czy tu jakieś resztki są. Mogę Wam tak pokazać w sumie w środku. O, jeszcze tam coś pozostawało. To jest właśnie taka pasta z drobinkami, bardzo to lubię używać. E, niby to peelingów nie powinno się używać codziennie, E, natomiast ja tego, ja tej pasty używałam codziennie i tak jakby nie czułam, żeby mi zdarło twarz, żyje, więc myślę, że to jest fajny produkt. Oprócz tego, że ma te bardzo delikatny, właśnie taki peelingujący pyłek, to też bardzo fajnie nawilża twarz. Mam kolejne <laughs> dwa opakowania, które czekają na swoją kolej. No bo bardzo ten produkt lubię, więc lubię mieć też zapas. Idziemy dalej. Co jeszcze zużyłam? Healthy Mix B B Cream Anti-Fatigue, czyli ten klasyk, wiecie, YouTube'owy, który wszyscy, który wszyscy bardzo, bardzo lubili swego czasu. Ja również. I właśnie ten krem B B, on jest niezużyty do końca, tam trochę zostało w nim, ale dlaczego? Dlatego, że zmienił się totalnie jego zapach, on ma bardzo przyjemny zapach, jak jest dobry. Po prostu mi się zepsuła resztka. No więc dodałam ją też do denka. Tutaj nie mogę powiedzieć, żebym zużyła całe opakowanie, ale u mnie zużycie opakowania podkładu kremu B B no to trochę trwa, a ten zdążył się po prostu zepsuć. On ma dwanaście miesięcy od otwarcia, ja myślę, że ja go i tak dłużej używałam. I jest bardzo fajny, bardzo fajnie nawilża, bardzo fajnie wyrównuje koloryt. Czy się trzyma na twarzy dobrze? Zależy. Ja mam taką cerę, że nie jest problemowa, nie wyświeca się szybko. Chyba właśnie, że jakiś produkt jest siarski, to wtedy takie rzeczy się u mnie dzieją. Tutaj po przypudrowaniu trzymał się całkiem fajnie. I on też tak naturalnie ściera się z twarzy, um, nie wiecie, nie tak jak na przykład te mocne, kryjące podkłady, tylko w taki naturalny sposób, że ja na przykład po całym dniu zauważałam, że jak biorę wacik i chcę zmyć, no to gdzieś tam tego jest dużo mniej, a właściwie widać, że nie mam już prawie tego, ale nie ma jakichś takich, wiecie, nierówności, czy jakiś, że mi, nie wiem, rzeczywiście nos wystaje z podkładu albo coś w tym stylu. Także bardzo fajna rzecz. Wracać do niego na razie nie będę, bo mam bardzo dużo innych, znaczy bardzo dużo, no mam kilka innych produktów, które chcę zużyć, ale kto wie, może kiedyś, bo w tym momencie nie mam już żadnego kremu B B, same podkłady lżejsze i cięższe. No i właśnie, zużyłam też krem B B wreszcie do końca z Skin siedemdziesiąt dziewięć. I to jest ta wersja Golden Snail z filtratem śluzu ślimaka, która jest przeciwzmarszczkowa, przeciwzapalna, także całkiem fajnie działająca. Jeżeli chodzi o, o ten produkt, to ja go też bardzo długo zużywałam. Pff, dłużej <laughs> niż powinien być otwarty, dwanaście miesięcy. Ciekawa jestem, czy dajecie radę zużywać, kurczę, te kosmetyki rzeczywiście w tym czasie, bo ja ile bym się nie starała, ile bym nie nakładała na twarz, to nie jestem w stanie tego po prostu zużyć. Dlatego też nie chcę robić za dużo testów na swoim kanale, jakichś podkładów czy coś, bo wiem, że to się u mnie zmarnuje. Ja część i tak daję mojej mamie, czy cioci, czy koleżankom i tak dalej, ale i tak po prostu no, to jest bez sensu, nie? Wydaje mi się, że To jest takie bardzo mało ekologiczne wyrzucanie potem stu tysięcy butelek. Nie mówię już o dziewczynach, które dostają sto tysięcy produktów, to naprawdę współczuję tej ilości, co z nią zrobić, żeby się nie zmarnowało i nie było to, wiecie, tylko zanieczyszczanie środowiska. Dobra, wracam już do tego kremu B B. On jest bardzo fajny, on kosztuje koło stówy, jest bardzo fajny, jest fajnie kryjący, troszkę się wyświeca. Powiedziałabym, że tak mniej więcej jak ten krem B B z Healthy Mix po paru tam godzinach, u mnie przynajmniej. Kolor jest dosyć beżowy i wpadający trochę w różowe tony, ale ja się zawsze w nim dobrze czułam, bo on ma taką mm, umiejętność, mam wrażenie, akomodacji do naszej cery, akomodacji, e, że się przystosowuje kolorystycznie i na początku jak go nakładam, nakładałam i rozcierałam, to był taki różowawy, a potem się fajnie stapiał e, z karnacją, także bardzo go też lubiłam. Też na razie nie będę do niego wracać, nie wiem, czy kiedykolwiek wrócę, no bo tak jak mówię, mam jeszcze dużo tego typu produktów. W ogóle taki uciapany Wam pokazuję. Nie wiem, czy to jest poprawne politycznie YouTube'owo. Jedziemy dalej. Jezus, znowu opakowanie po szamponie. <laughs> Dobra, tym samym. I tutaj mam Burdock Shampoo i to jest um, White Agafia, seria White Agafia. I to jest szampon, który znowu jest wegański, ma um, certyfikat EcoCert. To jest jeden z takich bardziej renomowanych certyfikatów, jeżeli chodzi o produkty naturalne, organiczne właśnie i Cosmos Organic również. I wszystko by było fajnie, pięknie, bo włosy po nim były miłe, w miarę długo wytrzymywały, tak wiecie, nie przetłuszczały się, nie obciążały i tak dalej, i tak dalej. Ale też po paru użyciach dostałam od niego łupieżu, więc e, użyli go moi chłopcy, którym nic się nie działo. O, ale to ja strasznie dawno musiałam denka nie robić, bo ja ten krem zużyłam bardzo, bardzo dawno temu. Element. E, Element i to jest krem wyciąg z kiełków rzeżuchy przeciw zanieczyszczeniom, krem na dzień. Słuchajcie, ten krem no też całkiem sporo zużywam, ale to jest bardzo fajny polski krem. Polskiej marki właśnie Element, należącej do Visplantis. Czy to jest właściwie seria Element, a marka nazywa się Visplantis. No właśnie, i to jest wyciąg z kiełków rzeżuchy, rzeżuchy i bodajże chyba tutaj jest y, też y, węgiel aktywny, o ile się nie mylę. Wiem, że w tej serii był węgiel aktywny, ale nie jestem pewna, czy w samym kremie. I to był też świetny krem, jeżeli chodzi o y, używanie pod makijaż, bo nie był tłusty, nie wyświecał się szybko. Bardzo fajnie się na nim rozprowadzały wszelkie produkty właśnie, mm, czy podkłady, czy kremy B B, bo ja czasem też tak używałam kremów B B. Przyznaję się, wiem, że to niby jest sam krem, ale jakoś tak czuję, że potrzebuję <laughs> kremu też normalnego pod kremy B B czasem, jak mam bardziej przesuszoną cerę. I raz, że on bardzo fajnie, tak naturalnie, roślinnie pachniał, jakbyście rzeczywiście jakimś, nie wiem, rzeżuchę czy coś roztarły w palcach i powąchały. Nie każdy lubi takie zapachy, ale ja bardzo lubię. No i właśnie, świetnie działał pod makijaż, świetnie nawilżał. Bardzo, bardzo lubiłam całą tą serię generalnie, bo miałam całą serię kosmetyków. Także y, możliwe, że jeszcze kiedyś do niego wrócę. Co mi się udało zużyć z wielkim trudem, właściwie to nie widać, żeby to było zużyte, bo jeszcze gdzieś tutaj na ściankach trochę jest, no ale dobra.
Ale to też już, że tak powiem, się przeterminowało. To jest Nabla korektor Close Up, którego nienawidziłam i do tej pory go nienawidzę. To jest korektor, który wysusza, zbiera się w zmarszczkach, wygląda sucho, staro, fu, po prostu dla mnie fu, jak uwielbiam markę Nabla, tak to dziecko marki Nabla totalnie mi nie siadł, więc nie chcę nawet o nim mówić, nigdy go nie polecałam i polecać nie będę. I jeszcze z Nabli wykończyłam coś, co kochałam, co już nie jest dostępne niestety i jest to, to też już dawno wykończyłam właściwie, Lost in Paradise. To jest taki cień, cień w kremie, coś w tym stylu. Po prostu go uwielbiałam, słuchajcie, zawsze jak nakładałam ten cień na powieki, to dostawałam od Was mnóstwo pytań, znaczy no mnóstwo pytań, no to, to odruchowo się tak mówi, ale dużo ogólnie w całym czasie używania tego dostałam od Was pytań właśnie o ten produkt. Ej, to wygląda, jakby on jeszcze w środku był. Czy jest jakaś nadzieja? Nie no, niemożliwe. Czekajcie. Nie, no nie ma. Ej, a może jest jeszcze <laughs> trochę? Chciałabym go jakoś wygrzebać, jakby jeszcze był, aczkolwiek on też był przeterminowany, ale słuchajcie, nie znalazłam odpowiednika, a ja go totalnie uwielbiałam. Kolor, kolor jest taki, jak widzicie, to jest niby coś pomiędzy różem a, a takim, ja wiem, złotem, coś w tym stylu, takie różowe złoto, to przepięknie wyglądało na powiekach. Trochę potrafił robić skrupkę, jak go, go się dało za dużo i się osypywać. Uwielbiałam go, chciałabym znaleźć dla niego jakiś, jakieś zastępstwo, bo był bardzo, bardzo, bardzo przeze mnie kochany. Ach, i teraz przechodzimy do perełki, słuchajcie. Changing You Magic Foot Peeling Shoes. Po, mówiłam Wam o nich, yy, pokazywałam Wam je właściwie, tą ma, takie skarpetki do, yy, w filmie o koreańskiej pielęgnacji. Mówiłam wtedy, że ich nie przetestowałam, jak przetestuję, to dam znać. I właśnie, słuchajcie, w kosmetycznej piątce miesiąca więcej o nich mówię, ale powiem Wam tylko tyle, one działają. One działają i są zarąbiste. Zajrzyjcie sobie do tamtego filmu, to też jest z YesStyle'a. To akurat muszę sobie zamówić i to pewnie dużo sztuk jeszcze. A no właśnie, o awokado mowa, a tutaj mam jeszcze jeden ten Nature Box awokadowy. Opakowanie jeszcze, kurczę, czuć zapach po tak długim czasie. E, tak, jeszcze taki awokado i jeszcze mam rzeczy. Maska Eveline e, Galaxity Glitter Mask, e, którą zużyłam, no też już dawno temu. Są generalnie, mm, to jest maseczka wygładzająca do twarzy z jakimiś brokatami, gwiazdkami, serduszkami brokatowymi i tak dalej, i tak dalej. Fajna rzecz, nie mówię, że nie, mm, ale jakoś tak, ja wiem, no taka maseczka, nie, nie zauważyłam, żeby coś niesamowitego z twarzą y, mi robiła. Jeszcze mam tutaj pudełko, bo po mydełkach mogę mieć tylko pudełka, y, pudełko z mydełka Some By Mi.
Uwielbiam Some By Mi V dziesięć i to jest rozjaśniające, rozświetlają, rozjaśniające właściwie karnację. Mm, cerę. Jezu, nie mogę się wysłowić. Mydło z e, witaminą C i dziesięcioma multivitaminami, bardzo dobre. Ja je lubiłam, jak go używałam, ale mój Gracjan je po prostu pokochał. Ono rzeczywiście fajnie czyści, fajnie myje twarz, nie pozostawia uczucia suchej skóry i y, rzeczywiście zauważyłam też jakieś tam rozjaśnienie, y, nie wiem czy mam jeszcze to pewnie cały czas, jakieś przebarwień na twarzy i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo fajne. Generalnie mydła z Some By Mi są po prostu świetne dla mnie i to, i takie zielone, które też bardzo lubię i też już czeka na swoją kolej. I jeszcze jedna rzecz, tak, ostatnia, tak. I jeszcze ostatnia rzecz, słuchajcie, hialuronowe płatki pod oczy z Mizona i to jest mój hit hitów. Tutaj jest opakowanie po sześćdziesięciu sztukach i chyba, o Jezu, i chyba tylko takie opakowania były. I to jest właśnie też coś, co dostałam swego czasu od YesStyle'a, właściwie wybrałam tam sobie od nich. I nie, tego nie wybrałam, to akurat mi sami wysłali, bo chcieli, żebym to przetestowała. Rewelacyjne płatki. Raz, że jeżeli chodzi o y, kwas hialuronowy, okej, no może tam jakoś sobie działał, nie wiem, przeciwzmarszczkowo i tak dalej, napinająco, naciągająco, może się coś tam działo. Ale te płatki to jest taka totalna rewelacja z rana, jak macie podpuchnięte oczy. Bo raz, że one same w sobie chłodzą, można je włożyć, wiadomo, do lodówki jeszcze, będzie jeszcze takie bardziej orzeźwiające uczucie, ale właśnie cały czas, jak się je ma nałożone przez kilkanaście minut pod oczami, to jest uczucie takiego chłodzenia przyjemnego, takiego orzeźwienia e, i rzeczywiście powodują, że ta opuchlizna e, jakaś tam pod oczami poranna bardzo szybko znika i tak, nie wiem, rewitalizują skórę pod oczami, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ja je uwielbiam i na pewno zamówię kolejne opakowanie. W tym momencie mam inne z Bentona płatki, z którymi niezbyt się na razie polubiłam. Te zużyłam w sumie dwa dni temu dopiero, także będę testować jeszcze tamte, ale te są rewelacyjne i to jest coś, co po prostu polecam <laughs> sobie i Wam. I chyba to tak, ostatnia, na pewno nic już nie ma, tak, nic już nie ma, słuchajcie, to było wszystko. Było tego, wydaje mi się, trochę dużo tych kosmetyków, zwłaszcza tych do mycia i tak dalej, ale ostatnie denko robiłam już sporo temu, więc myślę, że i tak nie jestem jakimś, wiecie, brutal wasterem kosmetycznym. Także dawajcie znać, co Wy fajnego ostatnio przetestowałyście, co skończyłyście właściwie i o czym możecie powiedzieć tak z całą pewnością, że jest fajne, albo napisać, że nie do końca jest i ostrzec mnie i inne widzki przed danym produktem, jeżeli coś takiego trafiłyście, co jest totalnie ble, ble, ble. Jeżeli film się Wam podobał, tak jak mówiłam, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!